Już siema, tutaj Ryma. I chciałbym wam pokazać już drugi unboxing y, z Capera. Y, na moim kanale to już będzie drugi. Już otwieramy. Na pierwszym razem zamówiłem tejpy, teraz to były traki. Wtedy gratisem była jedna naklejka, zobaczymy, co teraz będzie. Oj tak, są traki czarne na ośki, to zaraz otworzymy. I znowu chyba jedna znowu. Już otworzę spokojnie. Tak, i znowu jedna naklejka z tego, z Caper Shopa. Koperta tu. Otwórzmy traczki. O, pyk. Otwieramy woreczek i wysypujemy zawartość. Montażówki, wszystko, ale szkoda, że nie ma tuningu. No, ale to tylko tuning jest tylko w heksach. Nakręteczki, wszystko elegancko. Tu otworzymy, bo tu będą na pewno base'y. O, tu nakrętka uciekła. I tak. To są base. Traki są takie, jak zamawiałem. Całe czarne. Ponieważ zamówiłem Lenwooda zielonego i żeby pasowało. O, już. No. Tak wyglądają. Bez tuningu jeszcze. Tuning mam. Kształt. No to jest taki zwyczajny Chińczyki, nie? E, już. No. Tu mamy track tech decka. Oczywiście są węższe tech decki. Ale o. Tak. Nie wiem, czy widać, ale może tak zrobię. To nie ma różnicy. Jest różnica między V, G V i V dwa, a właśnie tymi takami Capera. Jest tak. O, już przepraszam, bo tylko dobrze złapię, ręce mi się trzęsą. Jest, o tak jest. Chyba widać różnicę. Więc podsumowując, dostałem traki, naklejkę i to wszystko. No to siema.